To już od jakiegoś czasu we mnie narastało w zasadzie takie, takie zrozumienie tego, bo oglądając telewizję i słysząc pewne rzeczy, właściwie wydaje się, że jest wybór między dwoma kandydatami, prawda? Nawet jeśli tak jest, nawet jeśli to jest prawda, a nie do końca telewizji dowierzam akurat, to takie głębokie przekonanie, że trzeba opowiedzieć się za prawdą, za prawdą, którą Bóg w serce wkłada i powiedzieć tak, staję po tej stronie. Kiedyś trzeba usłyszeć Boga i powiedzieć, że to jest rzeczywiście Bóg i On mi to pokazuje. Bez względu na konsekwencje czy popularność tego, tego wyboru na takiej zasadzie. I bardzo mnie dotknęło swego czasu, całkiem niedawno oglądałem w internecie słowo, które Lou Engle miał do Polski i Daniel Lim bodajże tak ma na imię, tak? O tym, że presja przychodzi z zewnątrz i trzeba się modlić i stawać i opowiadać się za prawdą. Bez względu, choćby to były dwie osoby w Polsce, choćby to była resztka i powiedzieć to, co mówiłeś dzisiaj, choćby to była resztka, stanąć i powiedzieć tak, tu jest linia demarkacyjna, tu jest, to jest linia podziału, staję po tej stronie, po której stoi Bóg. Tam, gdzie jest prawda, tam, gdzie jest sprawiedliwość, tam, gdzie jest świętość, gdzie jest świętość życia, gdzie jest świętość małżeństwa. To jest po prostu... Yy... Nie myślałem o tych rzeczach kiedyś. To mnie bardzo dotyka i bardzo mnie rusza i cieszę się bardzo, że tutaj byłem. Bardzo się cieszę, naprawdę. Dziękuję za to słowo.
W kontekście w ogóle modlitwy i postu wiem, że to są potężne narzędzia, które Bóg nam dał właśnie do osiągania Jego celów.
Amen.
To jest cel, który Bóg pokazał mi dzisiaj. O to się będę modlić i wiem, że to jest też modlitwa i post to jest narzędzie, które Bóg mi dał, żebym mogła ten cel osiągnąć i zobaczyć, jak Bóg wprowadza to w życie, jak realizuje to na naszych oczach. Um, też myślę, że tak w ogóle do kościoła mam też takie uczucie, ostatnio też mnie tak to gnębi. Ja nie chcę należeć do pokolenia ludzi, jest tak napisane, nie? Że nie uwierzycie w te rzeczy, jeśli ktoś wam będzie o nich opowiadał, a ja to zrobię na waszych oczach. Ja nie chcę być takim człowiekiem, na którego oczach Bóg coś robi, a ja o tym nie wiem i tego nie rozumiem. Chcę brać w tym udział, chcę w tym być po prostu. I, i, i sposobem, w jaki mogę w tym uczestniczyć, to jest właśnie post i modlitwa. To jest moja działka, moje narzędzie. To mogę zrobić. To mogę zrobić dla Boga, to mogę zrobić dla Polski i to jest najlepsza rzecz, jaką mogę zrobić.
Ostatnio kładzie na moje serce bardzo mocno. Jest to sprawa postu i modlitwy, takiego wezwania młodego pokolenia, całego pokolenia, ale szczególnie młodego, do życia w takiej dobrowolnej słabości, do życia w takim uniżeniu przed Bogiem i zamanifestowania tego przez życie postu, postu w różnych dziedzinach, niekoniecznie tylko od jedzenia, ale też w sferze finansów, tego, co robimy ze swoim czasem. I drugi taki nacisk właśnie na modlitwę, żeby post połączyć z modlitwą. To jest jak motyl, który ma dwa skrzydełka. Jedno skrzydełko to jest post, a drugie skrzydełko to jest modlitwa, żeby latać, potrzeba tych dwóch.
Skrzydełek.